Zakończył się dwudziesty trzeci samochodowy rajd rzeszowski. Czwarta tegoroczna runda Lotos Rajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski. Organizatorzy z Automobil Klubu Rzeszowskiego przygotowali stu sześćdziesięciotrzykilometrową trasę. Do rywalizacji zgłosiło się stu szesnastu kierowców, którzy powalczą w Mistrzostwach Polski, Pucharze Polski, a także w Mistrzostwach Słowacji. Czwartkowy wieczór na rzeszowskim rynku miał miejsce honorowy start. Z pierwszym numerem pojawił się lider klasyfikacji Wojciech Chuchała, zwycięzca dwóch ostatnich rund w Świdnicy i Jeleniej Górze.
Tak czy siak bym się w Rzeszowie pojawił, tylko nie było do końca wiadomo, w jakiej roli. Pojawiłem się tutaj jako, jako kierowca, jako zawodnik, to mnie cieszy najbardziej. Właśnie moim celem jest to, żeby się tu ścigać e, i żeby walczyć o jak najwyższe cele. Mknąć tymi drogami rzeszowskimi z potężnymi prędkościami, e, które zakręty, niektóre zakręty się wydają, że są dość ciasne, że nie ma tam miejsca, żeby wjechać z dużą prędkością, ale tak naprawdę jest dużo możliwości cięcia, więc to jakby nam ułatwia, ułatwia trochę jazdę z większą prędkością.
Drugi numer startowy na Fabie Super dwa tysiące nakleił kolejny faworyt rajdu Grzegorz Grzyb. Rzeszowski kierowca pojedzie po punkty w dwóch cyklach Mistrzostw Polski i Mistrzostw Słowacji. W tym ostatnim już może sobie zapewnić tytuł, oczywiście pod warunkiem, że wygra.
Jesteśmy, myślę, fajnie przygotowani, chociaż niekoniecznie na deszcz, bo nie udało nam się pojeździć przed tym rajdem w takich warunkach. Pogoda cały czas dopisywała i była naprawdę świetna. Prognozy niestety mówią troszeczkę co innego na jutro, no ale cóż, takie jest życie, wszyscy będziemy mieli takie same warunki. Mam nadzieję jednak, że, że ta pogoda wytrzyma i walka będzie naprawdę na granicy wytrzymałości.
Kolejny kandydat do zwycięstwa także usiadł za kierownicą auta Super dwa tysiące, tyle że Peugeota. Tomasz Kuchar to trzeci zawodnik cyklu.
Lokalni matadorzy będą jednak dzięki swojej wiedzy na temat dróg będą pewnie dyktowali tempo, ale wszystko może się zdarzyć, więc rajd jest trudny, jest naprawdę fenomenalnie skonfigurowa- skonfigurowana trasa.
Maciej Rzeźnik w tym sezonie startuje pechowo, dwa nieukończone rajdy i czwarta pozycja w Świdnicy sprawiły, że wicemistrz Polski szuka rozwiązania problemu i być może jest tym zmiana zespołu i samochodu.
W początku roku coś zmieniamy, myślimy, zastanawiamy się. Teraz wybraliśmy, myślę, dobrą opcję, bo zespół Cirelli jest to na pewno bardzo profesjonalny zespół. Nie wiem, czy przejechaliśmy odpowiednią cyfrę kilometrów, żeby już dosyć dobrze wykorzystywać ten samochód, ale myślę, że z odcinka na odcinek będzie coraz lepiej. Ja jestem tak naprawdę dobrej myśli, tak szczerze mówiąc nie mam już nic do stracenia.
Rywalizacja rozpoczęła się na dwóch próbach, Godowa i Lubenia. Pierwsza dla Macieja Rzeźnika, na drugiej wygrał Grzegorz Grzyb i objął prowadzenie w rajdzie.
Jesteśmy na prowadzeniu, także to nas bardzo cieszy. Udało nam się wygrać O S Lubenia, który jest naszym kultowym odcinkiem. Z drugiej strony no, jechaliśmy, przyznam się szczerze, tak dosyć średnim tempem, bardzo takim czujnym, żeby nic nie wykonać, bo nie wiedzieliśmy, gdzie, gdzie, gdzie jest mokro, gdzie sucho. Ale to wszyscy mieli ten sam problem, także e, dlatego też między innymi ten nasz czas nie okazał się taki zły.
Maciej Rzeźnik na drugim odcinku specjalnym stracił trzy i trzy dziesiąte sekundy i był drugim zawodnikiem rajdu rzeszowskiego po pierwszej pętli.
Nie wiadomo, co z tą pogodą, bo wyjeżdżamy, jest e, początek O S U sucho, za chwilę jest mokro, za chwilę zaczyna padać, za chwilę znowu sucho, więc, więc naprawdę jest ciekawie. Zobaczymy, postaramy się trochę przyspieszyć teraz, żeby ugryźć grzybka.
Tomasz Kuchar zajmował trzecie miejsce, tracił do lidera piętnaście i trzy dziesiąte sekundy. Czwarta pozycja dla Macieja Oleksowicza, piąta dla lidera Mistrzostw Polski Wojciecha Chuchały, szósty jechał Łukasz Habaj.
Nie spodziewałem się po prostu takiego zwrotu akcji. Pierwszy odcinek nie takie opony jak trzeba było, a na drugim no wciągnęło nas troszkę do rowu, tam straciliśmy myślę około piętnastu do dwudziestu sekund. No i na razie jesteśmy trochę z tyłu, pozycja nie jest może najlepsza, ale myślę, że to jest dobry moment, żeby zaka- zakasać rękawy i zacząć gonić konkurencję.
Druga runda rajdu to dwa powtórne przejazdy dziesięciokilometrowego odcinka Godowa i trzydziestokilometrowej kultowej Lubeni. Na trzecim O S-ie triumfował Grzegorz Grzyb i powiększył swoją przewagę. Na prowadzeniu był w rajdzie o siedem i pół sekundy, ale drugi przejazd Lubeni znakomicie pojechał Maciej Rzeźnik. Wygrał tę próbę o dziesięć sekund nad Tomaszem Kucharem, aż szesnaście nad Grzegorzem Grzybem i objął prowadzenie w rajdzie po czterech odcinkach specjalnych. Maciej Rzeźnik prowadził przed Grzegorzem Grzybem o osiem i sześć dziesiątych sekundy. Trzeci jechał Tomasz Kuchar, czwarty Maciej Oleksowicz, piąty Wojciech Chuchała. Rywalizację kończył piąty odcinek specjalny, tak zwany Super O S w Rzeszowie w rejonie Centrum Handlowego Nowy Świat. Tu najlepszy czas osiągnął Maciej Oleksowicz, drugi był Wojciech Chuchała, trzeci Tomasz Kuchar, czwarty Grzegorz Grzyb, piąty Maciej Rzeźnik, ale rzeszowski kierowca, wicemistrz Polski utrzymał prowadzenie w rajdzie. Był liderem z przewagą siedem i siedem dziesiątych sekundy. Maciej Rzeźnik o tyle wygrywał z Grzegorzem Grzybem. Na trzecim miejscu po pierwszym etapie plasował się Maciej Oleksowicz, dwadzieścia sześć i sześć dziesiątych sekundy. Tomasz Kuchar niespełna sekundę dalej. Wojciech Chuchała, lider klasyfikacji generalnej Mistrzostw Polski, zajmował piątą pozycję ze stratą już ponad minuty i czterech sekund. Jako pierwszy na trasę drugiego etapu rozgrywanego w sobotę ruszył oczywiście lider rajdu Maciej Rzeźnik, pilotowany przez Przemysława Mazura. Rzeszowsko-krakowska załoga rozpoczęła ostrożnie, ale bez większych problemów odpierali ataki rywali, a na ten drugi etap składały się trzy dwukrotnie przejeżdżane próby: Wysoka Wojaszówka i Zagorzyce. Maciej Rzeźnik wciąż był liderem dwudziestego trzeciego rajdu rzeszowskiego po pierwszej porannej pętli rajdu.
Od wczoraj cały czas coś dzieje. My już dzisiaj staramy się jechać ostrożnie, czujnie. No i jakoś tam się nam to udaje, zbytnio koledzy nam nie kładą specjalnie, więc jest wszystko dobrze, auto działa poprawnie i naprawdę się nam dobrze jedzie. No, na pewno jak pojeździmy troszkę więcej, to będziemy zdecydowanie lepiej wykorzystywać ten samochód, ale jak na razie jest wszystko super.
Ogromną ochotę na to, by dogonić swego młodszego kolegę, miał inny rzeszowski kierowca Grzegorz Grzyb, pilotowany przez Daniela Siatkowskiego, ale tuż przed metą już pierwszej próby sportowej w sobotę mały błąd. Zakończył się niestety opuszczeniem trasy i były spore problemy, aby na tę trasę powrócić. Niestety przy próbie powrotu rzeszowianin uszkodził auto i dalsza jazda była niemożliwa.
Mieliśmy przygodę, niestety, jak wiemy, wczoraj mocno padało, dzisiaj przeschło, ale jeden zakręt dosłownie trzysta metrów przed metą nas strasznie zaskoczył, był cały w błocie. No nie mieliśmy tego niestety w notatkach, wjechaliśmy w niego no normalnie. Okazało się to parę tam kilometrów za szybko i bardzo powolutku zsunęliśmy się do rowu. Niestety też ten rów był bardzo głęboki. Zajęło nam minutę, zanim wyjechaliśmy z niego. No ale to nie okazało się największym problemem, tylko problemem okazało się to, że uszkodzeniu uległa chłodnica i nie byliśmy w stanie jechać dalej, bo po prostu motor by eksplodował i musieliśmy, zmuszeni byliśmy wycofać się z rajdu. Szkoda wielka, bo uciekło bardzo dużo punktów.
Bardzo ciekawa walka trwała o drugie miejsce w rajdzie po odpadnięciu Grzegorza Grzyba. Maciej Oleksowicz i Tomasz Kuchar toczyli korespondencyjny pojedynek. Nie udało im się doścignąć Maćka Rzeźnika, ale walka o drugie miejsce była zacięta.
Rajd się zrobił ciekawy, był dla nas ciekawy od początku. Rzeczywiście jest trochę błota miejscami, ale warunki się poprawiły. No za to my mamy cały czas jakiś, kurczę, strzał w kolano po prostu. To na pierwszym O S-ie Grzesiek Grzyb przed nami wyjechał, musieliśmy zatrzymać się praktycznie za nim, później jechać za nim do mety z półtora, może dwa kilometry. No i kurde, super jazda i znowu parę sekundek w plecy. Drugi O S czysto, awansujemy i trzeci O S jakiś drobny kłopot z samochodem. Samochód gdzieś przed metą znowu przestał mieć moc.
Tę pierwszą poranną pętlę znacznie lepiej pojechał Tomasz Kuchar. Początkowo nad Maciejem Oleksowiczem miał ledwie kilka sekund przewagi, ale z odcinka na odcinek tę przewagę powiększał.
Rajd jest bardzo trudny, drugi dzień jest bardzo trudny, tak powinienem powiedzieć. Eee, wszyscy spodziewaliśmy się, że będzie bardzo sucho, a tu jednak okazuje się, że dużo błota, dużo mazi z pobocza jest wyciąganych i naprawdę miejscami jest po prostu gigantycznie ślisko i niebezpiecznie.
Maciej Rzeźnik zachował chłodną głowę do samego końca, nie wygrywał już kolejnych odcinków specjalnych, ale też nie na wiele pozwalał rywalom. Tomasz Kuchar i Maciej Oleksowicz odrobili do niego ledwo kilka sekund i Maciej Rzeźnik triumfował w dwudziestym trzecim rajdzie rzeszowskim.
Bardzo ciężki rajd. I wczoraj i dzisiaj O S-y były piekielnie trudne, o czym kilku kolegów się przekonało. My dzisiaj, jak Grzybek odpadł na pierwszym O S-ie, wyleciał z drogi, to trochę oddechu złapaliśmy. No i staraliśmy się tą drugą pętlę kontrolować, bo bardzo nam zależało, żeby jednak na tej mecie być i wygrać ten rajd.
Drugie miejsce dla Tomasza Kuchara. Do Maćka stracił nieco ponad dziewiętnaście sekund, ale też miał bezpieczną przewagę nad Maciejem Oleksowiczem, którego wyprzedził o prawie osiemnaście sekund. Dla Kuchara to dobry rezultat.
No i zostało z dwudziestu ośmiu dziewiętnaście czy tam osiemnaście sekund, ale e, jestem usatysfakcjonowany. Rzeszów mi ostatnio nie szedł za dobrze, e, więc zważywszy na sytuację w Mistrzostwach Polski, myślę, że to bardzo, bardzo dobry wynik.
Maciej Oleksowicz też mógł być zadowolony, wprawdzie przegrał ostatecznie walkę z Tomaszem Kucharem o drugie miejsce w rajdzie, ale dla warszawskiego kierowcy to pierwsze w tym sezonie podium w rajdzie zaliczanym do klasyfikacji Mistrzostw Polski.
No nerwowy dzień, bym powiedział, że zmęczył mnie trochę psychicznie. E, Także ten upał zszedł na drugi plan.
Meta na rzeszowskim rynku i uroczysty wjazd pierwszej załogi zwycięzców dwudziestego trzeciego rajdu rzeszowskiego Macieja Rzeźnika i Przemysława Mazura. Ogromna radość kibiców rzeszowskiego kierowcy. Nie wiodło mu się w tym sezonie, dwa nieukończone rajdy, ale wynik na domowej rundzie Mistrzostw Polski przeszedł najśmielsze oczekiwania. Dla Maćka to pierwszy w karierze sukces, pierwsze zwycięstwo w rajdzie do Mistrzostw Polski.
Teraz P L Z dwa, czyli żużlowa druga liga. Na stadionie w Krośnie K S M zajmujący drugie miejsce w tabeli podejmował Wandę Instal Kraków. Kolorowe powitanie przez fanklub krośnieńskiej drużyny. Goście mają o punkt mniej i zajmują trzecie miejsce. W poprzednim meczu tych drużyn Krosno przegrało trzydzieści cztery do pięćdziesięciu pięciu. To będą fragmenty tego spotkania. Rozpoczynamy od biegu pierwszego. W kasku żółtym Karol Baran, w białym Daniel Pytel i gospodarze w czerwonym Tomasz Rempała i w niebieskim Klaus Wiesing. I to właśnie duński żużlowiec na prowadzeniu w kasku niebieskim. Za jego plecami w kasku białym Daniel Pytel, w żółtym z numerem jeden na plastronie dobrze znany krośnieńskim, rzeszowskim kibicom Speedwaya Karol Baran, a stawkę zamyka w kasku czerwonym Tomasz Rempała.
Mecz nazywany pojedynkiem prawie na szczycie drugiej ligi Speedwaya, bo Krak- Krośnianie na miejscu drugim, a drużyna z Krakowa na miejscu trzecim. Różnica tylko jednego punktu, a więc było wiadomo, że no jeśli Kraków wygra w Krośnie, no to zajmie właśnie drugie miejsce w tabeli, ale i tak wiadomo, że te drużyny prawdopodobnie spotkają się w fazie play-off. I dobiega końca bieg pierwszy otwierający te zawody w kasku niebieskim Klaus Wiesing trzy punkty, Daniel Pytel na miejscu drugim, na miejscu trzecim Karol Baran i na miejscu czwartym Tomasz Rempała, a więc wynik w tym biegu trzy do trzech. W biegu młodzieżowców bez historii trzy do trzech wygrał Daniel Kaczmarek, na miejscu drugim Przemysław Portas, na trzecim Mateusz Wieczorek, a z zerowym dorobkiem dojechał na miejscu czwartym Paweł Parys. My już oglądamy wyścig trzeci w kasku żółtym Nikola Jakobsen, w białym Kenneth Hansen i gospodarze w czerwonym Tobias Busch i w niebieskim Marcin Rempała. Popatrzmy, jak układa się ta stawka na torze. W kasku czerwonym prowadzi Tobias Busch, czyli gospodarze powinni być zadowoleni, ale niestety kolejny z zawodników krośnieńskich zamyka stawkę. To w kasku niebieskim Marcin Rempała. Przedziela ich para z Krakowa. Widać było, że na tym torze można powalczyć i udowodnił to właśnie w tym momencie w kasku białym Kenneth Hansen. To on wychodzi na prowadzenie i spróbuje utrzymać i raczej utrzyma je do końca tego biegu, bo w, na tym ostatnim okrążeniu ma już sporą przewagę. W biegu trzecim wygrywa w kasku białym Kenneth Hansen, na miejscu drugim Tobias Busch, który stracił prowadzenie w tym biegu, na miejscu trzecim Nikolaj Jakobsen i Marcin Rempała zero. dwa do czterech w tym biegu, Krośnianie przegrywają osiem do dziesięciu. W biegu czwartym trzy do trzech, tam zwyciężył Mariusz Firlej, na miejscu drugim przyjechał Magnus Carlsson, na trzecim Daniel Kaczmarek, na miejscu czwartym Mateusz Wieczorek. W meczu było jedenaście do trzynastu. My już oglądamy wyścig piąty. W kasku żółtym Karol Baran, w białym Daniel Pytel, w kasku niebieskim Marcin Rempała i w kasku czerwonym Tobias Busch. Wyścig piąty. Gospodarze, przypominam, w meczu przegrywają jedenaście do trzynastu, ale wygląda na to, że odpowiednie przełożenia w końcu znaleźli, ale goście z Krakowa prowadzi para Wandy Kraków. Na prowadzeniu Karol Baran i Daniel Pytel, który w tej chwili wysforował się na czoło tej stawki. W kasku czerwonym próbuje nawiązać walkę, ale chyba jednak nic z tego nie będzie. To Tobias Busch, A daleko, daleko z tyłu w kasku niebieskim Marcin Rempała. No takie były dziury w składzie krośnieńskiej drużyny. Jeśli jeden z zawodników jakoś wytrzymywał i dotrzymywał tempa rywalom, no to drugi z gospodarzy jechał gdzieś tam daleko z tyłu. W ten sposób tego meczu na pewno się nie wygra. Wyścig piąty, pięć do jednego dla gości i w meczu prowadzi już Wanda osiemnaście do dwunastu. W wyścigu szóstym cztery do dwóch dla gości wygrał Nikolaj Jakobsen, drugi był Mariusz Firlej, trzeci Kenneth Hansen, czwarty Przemysław Portas. W biegu siódmym remis trzy do trzech wygrał Magnus Carlsson, drugi był Klaus Wiesing, trzeci Tomasz Rempała, czwarty Paweł Parys, a my już oglądamy gonitwę numer osiem. Goście to w kasku żółtym Karol Baran, w białym Daniel Pytel, w kasku niebieskim Mateusz Wieczorek, a w czerwonym Mariusz Fierlej. To jest wyścig ósmy. W tej chwili Krośnianie przegrywają już siedemnaście do dwudziestu pięciu. No i goście po raz kolejny jadą w tym meczu na pięć do jednego. Podwójne zwycięstwo powinni spokojnie dowieść do końca, bo prowadzi Daniel Pytel i pilnuje tutaj z tyłu, jakby cały czas trzyma kontrolę nad tym biegiem doświadczony Karol Baran, który do tej pory reprezentował barwy przed laty Stali Rzeszów, potem Wybrzeża Gdańsk, Rybnika, Rybnickiej drużyny, potem był K M Z Lublin, a teraz Wanda Kraków. pięć do jednego dla gości w meczu. Krośnianie przegrywają już osiemnaście do trzydziestu. Zadowoleni kibice z Krakowa, którzy też przyjechali do Krosna. Mnóstwo kibiców. Speedway w Krośnie cieszy się olbrzymią popularnością. Trudno się dziwić, no pomimo że jest to tylko druga liga, czyli licząc wszystkie dywizje, trzecia liga żużlowa, ale jeśli krośnieńska drużyna wygrywa, może liczyć na publiczność. Żużel to piękna dyscyplina sportu. My oglądamy w tej chwili wyścig numer dziewięć w kasku białym Kenneth Hansen, w żółtym Nikolaj Jakobsen, w niebieskim Klaus Wiesing i w czerwonym Tomasz Rempała. Dla odmiany to gospodarze w końcu jadą tak, jak wymarzyli sobie kibice krośnieńscy. pięć do jednego prowadzą gospodarze. Świetnie od startu wysforowali się na prowadzenie i jak widzimy spokojnie ten wynik powinni dowieść do samej mety. W kasku niebieskim Klaus Wiesing, za jego plecami w kasku czerwonym Tomasz Rempała, dopiero gdzieś tam z tyłu rywale, czyli Nikolaj Jakobsen i Kenneth Hansen, który no, trzy sezony spędził w Krośnie, ale nie cieszy się tutaj ten zawodnik, który w tym biegu zamyka stawkę dużą popularnością. Nawet został wygwizdany, ale trzeba by było wracać do starych historii, a tego już nie chcemy e, robić.
pięć do jednego dla gospodarzy w meczu dwadzieścia trzy do trzydziestu jeden, a więc jest cały czas co odrabiać. Wyścig dziesiąty, goście w białym Daniel Kaczmarek, w żółtym Magnus Carlsson, gospodarze w kasku czerwonym Tobias Busch, a w niebieskim Klaus Wiesing. I widzimy, że w tym biegu w końcu coś będzie się działo na krośnieńskim owalu. Żużlowcy walczą i tasują się na pozycjach. A to lubią kibice Speedwaya, w kasku żółtym Magnus Carlsson, ale tuż za nim w niebieskim Klaus Wiesing. Zobaczmy, czy uda się atak na tym łuku. Jeszcze nie. Z tyłu Tobias Busch, a stawkę zamyka Daniel Kaczmarek. I ponownie gdzieś tam blisko pod łokieć próbuje wchodzić w kasku niebieskim Klaus Wiesing. I wyprzedził Magnusa Carlsona. Opłaca się walczyć na krośnieńskim torze. To jest trudny tor, to jest trudny tor także nie tylko dla żużlowców, ale także dla kibiców, bo ci, którzy stoją na łuku, tak jak my z kamerą w tym przypadku, bo nie było innego dogodnego miejsca, no lecą kamyczki, to jest taka, taka żużlowa nawierzchnia czarna. Żużlowcy po zawodach mają, mówiąc krótko, czarne twarze, bo tak wygląda prawdziwa walka na żużlowej nawierzchni. cztery do dwóch dla gospodarzy, trzy punkty dla Wiesinga, dwa dla Carlsona, jeden dla Buscha, a zero dla Kaczmarka. A to już oglądamy wyścig jedenasty w kasku czerwonym. Warto zwrócić uwagę, to był Mariusz Fierlej, który upadł w pierwszym łuku. No, kibice krośnieńscy domagali się powtórzenia biegu w czteroosobowym składzie, jednak sędzia był nieugięty, bo nie było tam kontaktu w tym łuku. E, upadł ze swojej winy i w biegu jedenastym powtórzonym w trzyosobowym składzie był remis trzy do trzech. Zwyciężył Klaus Wiesing, drugi był Daniel Pytel, trzeci Nikolaj Jakobsen. W meczu Krośnianie przegrywali trzydzieści do trzydziestu sześciu, a my już oglądamy gonitwę numer dwanaście w kasku czerwonym na prowadzeniu Tobias Busch, w żółtym Karol Baran i z tyłu walka w kasku białym Paweł Parys, a w niebieskim Przemysław Portas. No i niestety widzieliśmy upadek z własnej winy w kasku czerwonym, pod bandą wylądował Tobias Busch. Wyścig powtórzony w trzyosobowym składzie zakończył się zwycięstwem gości cztery do dwóch. Tam zwyciężył Karol Baran, drugi był Przemysław Portas, trzeci Paweł Parys. A my już oglądamy wyścig trzynasty w kasku czerwonym na prowadzeniu Tomasz Rempała, w kasku białym za jego plecami Kenneth Hansen, w kasku niebieskim na miejscu trzecim jedzie Mariusz Firlej, a stawkę zamyka w kasku żółtym Magnus Carlsson. To jest wyścig trzynasty. Przypominam, Krośnianie przegrywają trzydzieści dwa do czterdziestu. Przed biegami nominowanymi trzeba jeszcze spróbować odrobić te straty, powalczyć do ostatnich metrów tego trzynastego wyścigu. W kasku czerwonym Tomasz Rempała na prowadzeniu, w na miejscu drugim Kenneth Hansen, na miejscu trzecim Mariusz Fierlej i w tym wyścigu raczej już nic się nie zmieni. Magnus Carlsson nie ukończy tego wyścigu, notuje defekt maszyny. Jeszcze próbował walczyć Kenneth Hansen, ale pozycję obronił Tomasz Rempała. cztery do dwóch dla gospodarzy i gospodarze przegrywają już trzydzieści sześć do czterdziestu dwóch, zatem przed nami biegi nominowane. Jak widać, krośnieńska publiczność już na stojąco, bo te dwa biegi ostatnie wypadało wygrać podwójnie, dwukrotnie i można ten mecz jeszcze wygrać. Wyścig czternasty, w żółtym Nikolaj Jakobsen, w białym Kenneth Hansen, w czerwonym Tobias Busch, w niebieskim Tomasz Rempała i na razie marzenie krośnieńskich kibiców się spełnia. Prowadzi Tomasz Rempała, w kasku czerwonym, na miejscu drugim Tobias Busch, w żółtym Nikolaj Jakobsen, a w kasku białym Kenneth Hansen. Jeśli uda się dowieść w czternastym biegu pięć do jednego, to w meczu będzie już tylko czterdzieści jeden do czterdziestu trzech i o losach spotkania zadecyduje ostatni wyścig. To kibice zarówno z Krosna, jak i ci, którzy przyjechali z Krakowa, lubią najbardziej, czyli emocje do samego końca. Zobaczymy, do kogo uśmiechnie się szczęście w tym spotkaniu. Ostatnie okrążenie wyścigu czternastego prowadzi para krośnieńska, Tomasz Rempała i Tobias Busch. Na miejscu trzecim Nikolaj Jakobsen i stawkę zamyka Kenneth Hansen, który w tym biegu dopisze, właściwie nie dopisze żadnego punktu dla swojej drużyny. pięć do jednego dla Krośnian, czterdzieści jeden do czterdziestu trzech. Tylko dwa punkty przewagi krakowskiej drużyny i losy spotkania rozstrzygnie ten wyścig. Kask czerwony najbliżej krawężnika Klaus Wiesing, w niebieskim Mariusz Firlej, w żółtym Karol Baran i w kasku białym Daniel Pytel. No, krośnieńscy kibice marzyli tutaj o e, wygrany pięć do jednego, ale widzą Państwo, co wydarzyło się na torze. Upada z własnej winy Klaus Wiesing, on z tego biegu zostaje wykluczony. Nieco bardziej ucierpiał, wbrew pozorom, Mariusz Fierlej, który położył motocykl i bezpośrednio uderzył w bandę, położył motocykl tylko dlatego, żeby nie wjechać w swojego klubowego kolegę i on trochę dłużej zbierał się z toru, ale też mechanicy musieli mieć czas, żeby jego motocykl doprowadzić do ładu bądź przygotować ten motocykl rezerwowy. Jak widać w powtórce, gdzie krośnianie mogli jedynie liczyć w najlepszym wypadku na remis trzy do trzech. Fierlej daleko, daleko za prowadzącą dwójką, a na czele stawki w kasku białym Daniel Pytel, w kasku żółtym Karol Baran, który tutaj w Krośnie jeździł, można powiedzieć, jak profesor, wspomagał kolegów swoim doświadczeniem. On na tym krośnieńskim torze, już wielokrotnie to wspominałem, czuł się bardzo, bardzo dobrze. Karol Baran w tym spotkaniu zdobył dziesięć punktów, a dodając do tego te bonusy za tą jazdę z tyłu i, i taką ochronę kolegów, którzy jechali na prowadzeniu, dodatkowe cztery punkty, czyli łącznie tych punktów z bonusami czternaście, brawa dla tego zawodnika. pięć do jednego dla gości, wynik spotkania czterdzieści dwa do czterdziestu ośmiu. K S M Krosno przegrał na własnym stadionie ze Speedway Wandą Instal Kraków i to krakowianie wskakują na miejsce drugie w tabeli. Najlepszy wśród krośnieńskiej drużyny był Klaus Wiesing, który zdobył czternaście punktów. W drugim spotkaniu Wiktoria Piła wygrała pięćdziesiąt cztery do trzydziestu pięciu z Kolejarzem Rawicz. Przeskakujemy o ligę wyżej, Nice Polska Liga Żużlowa i dwunasta kolejka i no niestety w Rybniku przegrana P G Marmy Rzeszów czterdzieści dwa do czterdziestu ośmiu. A teraz piłkarskie boiska, druga kolejka drugiej ligi. Stal Mielec wygrywa na wyjeździe jeden do zera, Stal Stalowa Wola przegrywa zero do dwóch, a Siarka Tarnobrzeg notuje drugie z rzędu zwycięstwo. W ten weekend sezon zainaugurowali piłkarze trzecioligowi. Resovia wygrywa w spotkaniu otwierającym ten sezon dwa do jednego. Na remis Karpaty Krosno, Orzeł Przeworsk i Wisłoka Dębica. Niespodzianka w Rzeszowie, Stal Rzeszów przegrywa z Sokołem Sieniawa jeden do dwóch.